I przez chwilę patrzyli znów w milczeniu, a słoń także zwracał na nich raz w raz swe małe, gasnące oczka i coś w rodzaju gulgotania wydobywało mu się z gardła. Doprawdy, ozwał się chłopiec, lepiej będzie skrócić mu tę mękę. To rzekłszy, podniósł strzelbę do twarzy, lecz Nel chwyciła go za kurtkę i opierając się na obu nóżkach, poczęła odciągać go z całej siły z nad brzegu parowu. Stasiu, nie rób tego. Stasiu, dajmy mu jeść. On taki biedny. Ja nie chcę, żebyś ty go zabijał. Nie chcę, nie chcę. I tupiąc nóżkami nie przestawała go ciągnąć, a on spojrzał na nią z wielkim zdumieniem, lecz widząc jej oczy pełne łez, rzekł. Ależ Nel, nie chcę, nie dam go zabić. Ja dostanę febry, jeśli go zabijesz. Dla Stasia dość było tej groźby, by się wyrzec zabójczych zamiarów i względem tego słonia, którego mieli przed sobą, i względem wszystkich innych na świecie. Przez chwilę milczał jeszcze, nie wiedząc, co małej odpowiedzieć, po czym rzekł. No dobrze, dobrze. Mówię ci, że dobrze, Nel, puść mnie. A Nel ściskała go zaraz i przez jej zapłakane oczy przebłysnął uśmiech. Teraz chodziło jej tylko o to, by jak najprędzej dać słoniowi jeść. Kali i Mea zdziwili się bardzo, gdy dowiedzieli się, że Bwana Kubwa nie tylko go nie zabije, ale że mają natychmiast narwać dla niego tyle melonów z drzewa chlebowego, tyle strąków akacji i tyle wszelkiego rodzaju zielska, liści i traw, ile tylko zdołają. Obosieczny sudański miecz Gebra przydał się Kalemu do tych czynności bardzo i gdyby nie on, robota nie poszłaby łatwo. Nel jednak nie chciała czekać na jej ukończenie i gdy tylko pierwszy melon spadł z drzewa, porwała go w obie ręce i niosąc go do wąwozu, powtarzała prędko, jakby z obawą, by jej nie chciał kto inny wyręczyć. Ja, ja, ja! Lecz Staś nie myślał bynajmniej pozbawiać jej tej rozkoszy, z obawy tylko, by ze zbytku zapału nie zleciała razem z melonem. Chwycił ją za pasek i zawołał. Ciskaj!
Ogromny owoc potoczył się po stromej pochyłości i padł przy nogach słonia. Ów zaś wyciągnął w mgnieniu oka trąbę, pochwycił go, potem ją zgiął, jakby chciał włożyć sobie melon pod szyję i tyle go dzieci widziały. Zjadł! Zawołała uszczęśliwiona Nel. Spodziewam się, odpowiedział, śmiejąc się Staś. A słoń wyciągnął ku nim trąbę, jakby chciał prosić o więcej, i odezwał się potężnym głosem. Chrumf! Chcę jeszcze! Spodziewam się, powtórzył Staś. Drugi melon poszedł w ślad za pierwszym i zniknął w jednej chwili tak samo. Potem trzeci, czwarty, dziesiąty. Następnie zaczęły zlatywać strąki akacji i całe wiązki traw i wielkich liści. Nel nie pozwoliła się nikomu zastąpić i gdy jej małe ręce zmęczyły się robotą, spychała nóżkami coraz nowe zapasy. Słoń zaś jadł i podnosząc kiedy niekiedy trąbę, wygłaszał swoje grzmiące chrumf na znak, że chce jeszcze więcej i, jak utrzymywała Nel, na znak, że dziękuję.